Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chcę Ci pokazać, jak możesz za darmo zgarnąć legendarnych czempionów. Mamy 6 do wyboru, możemy sobie jednego z nich wybrać i go po prostu przygarnąć. Są oczywiście pewnego rodzaju haczyki, w związku z czym nie będzie to takie niestety zero-jedynkowe i takie proste. Natomiast na pewno jeżeli zaczynasz grać w Raid Shadow Legends, warto jest to rozważyć. A mianowicie możemy sobie zgarnąć jednego z 6 czempionów. Ja tutaj ich wszystkich pokażę i pokrótce omówię, a następnie powiem, co trzeba zrobić, żeby ich dostać. Może zacznijmy sobie od Sacred Order i od Alicji w Krainie Czarów, gdyby ktoś nie kojarzył. Jest to typowy czempion, który służy do zadawania obrażeń, ale ma też kilka innych funkcji. Jeżeli chodzi o umiejętności, tutaj mamy po prostu umiejętność, która zaatakuje, czy atakuje jednego przeciwnika i ignoruje jego defensywę. A jeżeli ten target, czy ten pierwszy cel jest zabity, to również atakuje innego z najmniejszą ilością HP, czyli świetnie służy do wykańczania jakby przeciwnych heroesów, czy tych, którzy już tam się ledwo trzymają. Taki po prostu ataczek. To jest bardzo fajna umiejętność, która atakuje wszystkich przeciwników i mamy tutaj szansę na zwiększenie cooldowna przeciwników o dwie tury. Czyli jednocześnie opóźniamy jakby użycie umiejętności w przeciwnej drużyny, no co zwiększa naszą przeżywalność, czyli nie, że mamy jakby atak, to jeszcze mamy coś w rodzaju defensywy. I tutaj w bazowej wersji o 15%, ale jeżeli zmienimy cooldown skilla przeciwnika na maksymalny jaki jest, no to o 30% turn meter zmniejszamy. Turn meter to jest ten taki żółty paseczek pod HP naszych bohaterów w trakcie walki. Jak on dochodzi do końca, to jest tura danego bohatera, a jak zmniejszymy, no to mamy po prostu dłuższą przerwę między atakami. Dalej mamy tutaj atak, który po prostu atakuje dwa razy i może też usunąć, skrócić czas trwania buffa na przeciwniku. Bardzo fajny czempion, jeżeli szukamy czegoś do ataku. Kolejnym czempionem, którego możemy dostać za friko, jest Tuhanarak. Ona jest barbarzyńcą i mamy ją tutaj. Jest to czempion typu Void i jest to support, natomiast jest to bardzo dobry support, który ma masę fajnych rzeczy. Na ataku A1 mamy zmniejszenie speeda, czyli mniej turn metera dostają przeciwnicy, a dodatkowo jeszcze narzuca heal na jednego naszego czempiona i drugiego czempiona, który ma najmniej życia. Dalej tutaj mamy zmniejszenie ataku przeciwnika, przy okazji blokowanie buffów oraz rozprzestrzenianie debuffów, które przeciwnik, którego targetujemy, ma, więc też możemy sobie na większą ilość oponentów zarzucić jakieś debuffy, które zarzuciły inne postacie. A tutaj mamy zwiększenie defensywy oraz zwiększenie speeda naszym ziomeczkom, czyli dosyć mocny buffik. To jest czempionka, która jest przekozacko mocna, szczególnie w początkowej fazie gry. Jeżeli myślisz o Ogólnie rzecz biorąc, jak budujesz drużynę, potrzebujesz jakiegoś supporta. Jeżeli nie masz tego supporta, to ona będzie świetnym wyborem, a przypominam, że można dostać ją za friko, zaraz powiem jak. Dalej mamy Sylvan's Watcher, Ruarka. Gdzie on jest tutaj? Ruark jest, proszę Państwa, tu. To jest czempion defensywny z czerwonej afinicji. Natomiast czy warto go brać? No ma jakieś tam ciekawe umiejętności, mniej lub bardziej, ale w ogólnym rozrachunku nie wychodzi on jakoś super mega kozacko, więc o ile podam Ci za chwilę instrukcję, jak potencjalnie go można dostać, to bym go nie polecał, bo nie jest to czempion warty zainteresowania i na pewno Tuhanarak przykładowo będzie lepszym wyborem. Natomiast możemy też rozważyć wzięcie sobie czempiona, który się nazywa Sun Wukong. Ja z nim startowałem na tym koncie. Czy żałuję tego wyboru? Nie do końca, natomiast teraz wybrałbym coś innego, ale wtedy nie mogłem wybrać czegoś innego, bo wtedy nie było tych promocji. Sun Wukong jest bardzo fajnym czempionem przede wszystkim do PvP, aczkolwiek nie tylko, w PvE też się potrafi dobrze sprawdzić. Tak jak możemy sobie zobaczyć, ma przegenialną pasywkę, że ożywia tego czempiona ze 100% HP i 100% turnmetera 3 tury po jego śmierci. Więc jeżeli mamy w setupie czy w drużynie kogoś, kto dużo wytrzymuje i jest tankowy, to ten tank, i na przykład jeszcze się leczy, to ten tank będzie wytrzymywał i nie będzie, powiedzmy, ginął, a on będzie się wskrzeszał i będzie potencjalnie zabijał przeciwników. Jeżeli chodzi o ataki, tutaj mamy po prostu atak ze stunem, tutaj mamy również atak, natomiast ten atak potrafi zmienić przeciwnika w owcę, czyli jakby odebrać mu turę. No a tutaj mamy atakowanie wszystkich przeciwnych bohaterów, a dodatkowo jeszcze przed tym kradniemy wszystkie buffy, więc też dosyć potężna kosa. No ma co prawda cooldown 4 tury, więc nie jest to jakieś super mega częste do zagrania, natomiast jest to rzecz, która potrafi zrobić rzeź. W połączeniu z tym wskrzeszaniem, no też mamy tutaj całkiem fajną bajerę. Dalej kolejnym czempionem, o którym sobie pogadamy, zostało nam ich jeszcze dwóch, jeżeli dobrze pamiętam. Będzie, proszę Państwa, ziomeczek, który też jest z eventu Alicja w Krainie Czarów. Natomiast jest to Demon Spawn, nie do końca wygląda, bardziej bym go zakategoryzował tam samo gdzie Wukong. Natomiast jest to po prostu kot z Alicji w Krainie Czarów. W wersji takiej, powiedziałbym, troszkę bardziej hardkorowej. To jest czempion, który przede wszystkim zadaje bardzo fajne obrażenia. On jest, powiedziałbym, znaczy nie chcę powiedzieć, że jest nieco skomplikowany, bo znowu bez przesady. Natomiast on opiera się dosyć mocno na Veilu i Perfect Veilu. Jeżeli nie wiesz, co to jest za buff, to przede wszystkim tutaj można sobie zjechać i zobaczyć. Natomiast polega to na tym, że jeżeli mamy Veila na tym czempionie, to on nie może zostać targetowany. Natomiast on jakby poza tym ma jeszcze dodatkowe bonusy. Między innymi jeżeli jest pod wpływem tych buffów, to turn meter jest zapełniany 30% efektywniej, czyli po prostu już o wiele szybciej atakuje. Dodatkowo ignoruje jeszcze 50% defensywy. Nie jest jakoś super istotne. Ale teraz tak, jego umiejętności. Ta atakuje jednego przeciwnika, ale jeżeli on, ten czempion, jest pod wpływem Veila albo Perfect Veila, to atakuje wszystkich przeciwników i sama ta umiejętność nakłada Perfect Veila na tego czempiona na jedną turę. Tutaj mamy umiejętność, która atakuje jednego przeciwnika 3 razy, ale każdy hit zmniejsza speed przeciwnika i zwiększa speed tego ziomka. I jeżeli zabijemy przeciwnika, to kładziemy Perfect Veila na tego czempiona i na drugiego, który ma najniższy turn meter na dwie tury. Tutaj mamy atakowanie wszystkich przeciwników i zanim zaatakujemy, nakładamy sobie Perfect Veila i zwiększenie ataku na tego czempiona na dwie tury. W związku z czym mamy takie pokombinowane i wszystkie te umiejętności skalują się z atakiem i speedem. Więc im ten ziomek ma więcej speeda i więcej ataku, tym zadaje więcej obrażeń oczywiście i częściej atakuje, ale jakby to się wszystko u niego lepiej o wiele skaluje. Więc jeżeli szukasz takiego typowego damage dealera, który potrafi naprawdę nadalać, to jest właśnie dobra opcja. I ostatnim czempionem, którego można sobie zgarnąć za friko, jest Undead Heroes Ultimate Death Knife. Mi on akurat wypadł z shardów, ale jest to mega dobry czempion, jest to tankowy czempion, który bardzo przydaje się do zwalczania legendarnych czempionów. On ogólnie bardzo dobry jest na PvP i na PvP spokojnie możecie wykierować. Też można go fajnie połączyć, czy fajnie używać jako tanka, bo jego damage bazuje na defie, więc pakujemy mu defa i on dzięki temu więcej przeżywa i jednocześnie więcej obrażeń zadaje. Tutaj mamy na przykład umiejętność, która atakuje wszystkich czempionów i mamy 80% szansy na zmniejszenie ataku przeciwnikom na dwie tury oraz nałożenie Feara na wszystkich legendarnych czempionów. Czyli w PvP to sprawdza się genialnie. A tutaj mamy na przykład Shielda oraz Heal na wszystkich allyów na dwie tury. A na co warto zwrócić uwagę, to wartość tego shielda jest proporcjonalna do defensywy. Czyli stakujemy mu defensywę, robimy prawdziwego koksa, który jest wytrzymały, gdzieś tam fearuje sobie legendy, prowokuje te legendy, no i ogólnie w PvP świetnie sobie radzi, aczkolwiek w PvE też się świetnie przydaje. Dodatkowo jeszcze mamy dwie pasywki, na przykład tą, która zwiększa jego HP, defa i speeda o 10% za każdego umarłego alaja, więc też bardzo fajny czempion. No i dobra, no i teraz najważniejsze pytanie, jak tych czempionów można zdobyć? Otóż musimy mieć, no niestety nowe konto założone, więc nie możesz na koncie, które ma kilka lat, tego zrobić. Musisz mieć konto, które ma dopiero 48 godzin, ale nie jest to wbrew pozorom takie złe, bo jeżeli dopiero zaczynasz grać w Raid Shadow Legends, tak jak powiedziałem na początku tego odcinka, to możesz po prostu sobie wystartować na nowym koncie od zera. Jeżeli założysz konto z linku w opisie tego filmu, to dostaniesz 4 czempionów, więcej mówię o tym tutaj. W tym legendarną Narmę na sam początek, na 25 levelu konta Taogara, na 45 Uugo, a na 50 Epickiego Mausoleum Mage'a. Jedyne, co wystarczy zrobić, żeby ich czterech dostać całkowicie za friko, jest zarejestrować nowe konto z linku w opisie tego filmu. Ale uwaga, żeby to zadziałało, musisz się wylogować z Plarium Play, usunąć wszystkie konta, które masz tam dodane i dopiero po tym kliknąć w ten link, bo inaczej gra nie potraktuje cię jako nowego gracza i tych czempionów nie dostaniesz. A są oni totalnymi kozakami, którzy ułatwią ci progres praktycznie w każdym trybie. Więc nie czekaj i klikaj link w opisie, a teraz lecimy z dalszą częścią. Więc dostaniesz legendę, 3 epiki, założysz sobie nowe konto i po tym, jak założyłeś nowe konto, założyłaś nowe konto, masz 48 godzin na wpisanie jednego z 6 promocodów. Tutaj możemy sobie to zrobić, klikamy po lewej stronie promokody i tutaj wpisujemy sobie na poszczególne czempiony różne kody. Te kody się wyświetlają teraz na ekranie i na przykład gdybyśmy chcieli Undead Death Knife'a, to wpisujemy Ultimate Death Knife'a, to wpisujemy UD King. Klikamy sobie Confirm i go dostajemy. Tak jak tutaj było widać, kod jest tylko dla nowych graczy, więc ja tego zrobić na tym koncie osobiście nie mogę. I teraz kiedy się to opłaca robić, kiedy się nie opłaca? No jeżeli masz konto rozwinięte, masz tam powiedzmy ten 50, 60 level, masz jakąś liczbę czempionów, no to wiadomo, że nie będziesz nowego konta zakładał po to, żeby zgarnąć jakieś jedną losową legendę. Natomiast jeżeli dopiero zacząłeś, albo niedawno zacząłeś, albo masz jakieś stare konto, na którym w ogóle nic się nie dzieje, nie działo, albo masz konto, które źle poprowadziłeś, no to wtedy warto sobie założyć nowe konto, bo nie dość, że dostaniesz tych czempionów, których wymieniałem wcześniej, czwórkę z linku, no to jeszcze możesz wybrać sobie jednego z tych legendarnych czempionów. I teraz tak, kogo ja bym wybrał? Na pierwszym miejscu stawiałbym Tuhan, nie, przepraszam, Ultimate Death Knife'a. On jest mega, mega dobry i sprawdzi się w wielu sytuacjach. Na drugim miejscu postawiłbym Tuhanarak. Na trzecim osobiście tego kota z Alicji w Krainie Czarów, niekoniecznie dlatego, że uważam go za najlepszego, ale najciekawszego. Jakby stakowanie prędkości ataku i ataku i atakowanie wszystkich i tak dalej zawsze mi się podobało, więc ja po prostu jestem fanem. Natomiast obiektywnie Sun Wukong będzie lepszy. No i ostatnia dwójka, no to jest Alice wyżej, a Ruark, czyli ten taki drewniany, jest najniżej, bo ten Ruark jest ogólnie rzecz biorąc słaby. Ale co sobie wpiszesz, to już twoja sprawa. Natomiast tak to wygląda, tak tych czempionów można zdobyć. Zawsze mi ten Ruark gdzieś ucieka. Gdzie on jest? A tu. To jest najgorszy wybór. No i to tyle w tym filmie. Tak chciałem przypomnieć o takiej opcji i do zobaczenia w następnym. Yo!